Cześć Wam, witajcie na moim kanale, który nosi nazwę Bez Montażu. I dzisiaj stwierdziłem, że zacznę nagrywać nową serię na tym kanale, a mianowicie będą to recenzje wydań fizycznych, czyli na nośnikach Blu-ray, na nośnikach 4K. Ja wiem, że ten nośnik już troszkę, nośnik fizyczny ogólnie odchodzi w zapomnienie, bo streaming jest wszechobecny, ale ja uważam, że to, co jest na płycie, jest zawsze wasze. Jest to osoby, która oczywiście tą płytę kupiła. To nie jest tak jak na platformach streamingowych, że są jakieś licencje, że przez miesiąc jest tam jakiś serial, czy przez pół roku, a potem nagle ktoś go wykupuje i on znika. Wszystko, co jest kupione na płycie, jest wasze i zawsze będzie wasze. Więc to jest pierwszy plus, który chciałbym powiedzieć. A drugi plus jest taki i w sumie najważniejszy, od tego powinienem zacząć, to jest jakość. Wszystko, co jest nagrane na płycie, ma najlepszą jakość. Nie ma żadnych tam jakichś kompresji większych, mniejszych. Po prostu w takiej jakości, jak twórca chciał, może na płycie to ładnie zapisać. Więc jak ktoś jest fanem jakości, a ja jestem fanem jakości, no to będzie wiedział, o co chodzi. I dzisiaj chciałbym zacząć od takiego wydania, które mnie imponuje od samego początku, czyli od roku 2016, bo wtedy to zostało wydane. Niestety zostało wydane ta seria, ten film w ogóle, film przyrodniczy został wydany tylko na rynek Wielkiej Brytanii. Znaczy nie tylko na rynek Wielkiej Brytanii, ja go ściągałem z Wielkiej Brytanii, a chodzi mi o to, że w Polsce został wydany w zdecydowanie gorszej jakości, bo na DVD i na Blu-rayu. Ale do czego zmierzam? Do tego, co macie w tytule, czyli do Planety Ziemi 2, Planet Earth 2. To jest wspomniana wersja 4K. I powiem Wam, że jeżeli miałbym komuś polecić film, który pokazuje praktycznie <laughs> niemal w 100% najwyższą jakość obrazu, przede wszystkim obrazu. Dźwięk też jest bardzo dobry, ale przede wszystkim mówimy o obrazie. To jest właśnie ten tytuł. Jeżeli macie dobry sprzęt, dobry telewizor, dobre kino domowe, dobry soundbar, uważam, że to po prostu jest mus w kolekcji. Planet Earth 2. 2016 rok to jest rok, w którym ta seria powstała. Notabene, tak na marginesie, pierwsza seria Planety Ziemi to był pierwszy film przyrodniczo-dokumentalny w HD i powstał 10 lat wcześniej, w 2006 roku.
Czyli minęło 10 lat i powstał drugi film, też jako pierwszy w 4K, taki, nie takie typowe demo po 5-10 minut, tylko tu już są odcinki po prawie godzinie czasu. Zaraz powiem, ile ich jest dokładnie. Więc mamy przepaść jakościową w stosunku do tego, co było w 2006 roku, chociaż tamte i tak było bardzo dobre. Też mam, może kiedyś zrecenzuję. Na razie zajmujemy się tą recenzją. Wersja 4K polecam. Oglądałem też wersję Blu-ray. Bardzo dużo się traci względem i rozdzielczości, i kolorów, nasycenia kolorów, barw, jasności, no, oddania szczegółów w jasnościach, w cieniach, no coś absolutnie rewelacyjnego. Więc moim zdaniem to jest obowiązkowa pozycja dla fanów jakości obrazu. Dźwięku też, ale przede wszystkim obrazu. Co mamy w środku? W środku mamy kilka płyt. Tutaj mamy taką brytyjską właściwie to reklamę, że możemy sobie zamówić na Amazonie i tak dalej. Tego nie będę omawiał. Chodzi mi o płytę. Mamy tak. Płytę 4K, gdzie mamy 3 odcinki. Drugą płytę 4K, gdzie mamy kolejne 3 odcinki tego dokumentu. No i tu mamy również dwie płyty. Dwie płyty zwykłe Blu-ray, gdzie mamy po prostu praktycznie 1 do 1 to samo, co jest w 4K. Ale no jakość jest oczywiście gorsza, ale chodzi mi o to, co jest treścią tego filmu. Co jest w nim takiego wyjątkowego? Przede wszystkim przyroda, pokazanie świata przyrody. Tutaj mamy Sira Davida Attenborough, który opowiada o pięknych miejscach na naszej planecie. A dokładnie mamy odcinki, przeczytam wam, o wyspach, o dżunglach, mamy o górach, o pustyniach, o trawach i o miastach. I tak się zastanawiałem przed chwilą, kiedy jeszcze włączyłem, zanim włączyłem to nagranie, do czego mógłbym się przyczepić. Jest w sumie jedna rzecz, do której mógłbym się przyczepić, ale to jest taki malutki minusik w tej produkcji. To, że na 50 minut, bo tak średnio mniej więcej trwa odcinek, na 50 minut odcinka jednego, jakiegokolwiek, czy to będą wyspy, dżungle, pustynie, czy miasta na przykład, zawsze się znajdzie jakieś kilka minut ujęć, które kompletnie nie pasują jakościowo. Widać, że były nagrane, nie wiem, jakimś malutkim dronem z malutką kamerą, gdzie są przeskalowane do jakości 4K i w momencie, kiedy oglądamy takie oszałamiające obrazy, na przykład w dżungli, jak jakieś malutkie chrabąszcze się ruszają, poruszają po liściach, jak walczą ze sobą różne tam osobniki, nie tylko chrabąszcze. No nie chcę tutaj spoilerować, bo to jak ktoś widział w wersji takiej telewizyjnej, to naprawdę polecam wersję 4K. Więc chodzi mi o to, że Po prostu nie wiem dlaczego, ale stacja BBC dodaje do tej takiej fantastycznej jakości nagranej z ziemi niektóre takie ujęcia, które tak naprawdę mogliby usunąć, bo psują wizerunek. Ja ze względu na prawo autorskie no nie mogę wam pokazać tego dokładnie, co tam, jak to wygląda. Ale jak obejrzycie, to myślę, że traficie na takie momenty. A jest kilka, kilka minut. W ciągu 50 minut, może 5 minut w każdym tym nagraniu jest właśnie takiej wersji. Ja rozumiem, że na przykład obraz z kamer pułapek, tak? Jest takie nagranie, to bodajże albo w górach, chyba w górach. Tak, odcinek w górach to był, że kręcili, o właśnie, tutaj mamy takie pantery śnieżne. Jest ich bardzo mało na świecie i oni to kręcili z kamer pułapek. I ja sobie zdaję sprawę, że kamery pułapki to nie są te profesjonalne kamery na statywach, te potężne kamery. Tu też mamy dodatki w wersji Blu-ray, tak, jak to zostało kręcone. Tam parę minut po prostu do każdego odcinka jest pokazane, w jaki sposób ujęcia były tworzone. Więc kamery pułapki ja wiem, że odstają jakościowo, no ale okej, no. Bez tych kamer pułapek nie byłoby całego tego motywu z tymi panterami śnieżnymi. To rozumiem, ale jest też kilka ujęć takich, które pogarszają jakość i jakby się wycięło całkiem, to moja ocena obrazu, kochani, wiecie jaka by była? 10 na 10. Ale niestety jest mały minusik, więc będzie 9,5 na 10. No trudno. O obrazie powiedziałem, myślę, że więcej nie ma co. Jeszcze raz powiem, gorąco zachęcam. Nie ma tego na jakichś tam Netflixach i innych rzeczach. Po prostu trzeba sobie to zakupić. Ja to ściągałem z Wielkiej Brytanii. Wersja najtańsza. Można ściągać z Amazona amerykańskiego, ale bez sensu. Cło się płaci i wiele innych rzeczy. Wielka Brytania znajdziecie sobie na Allegro, czy tam gdziekolwiek indziej. Na Amazonie też tym takim brytyjskim można zakupić i śmiało dojdzie do Was. I jeszcze chciałem powiedzieć coś na temat dźwięku. Tu mamy jakość dźwięku DTS 5.1, DTS HD. To nie jest Dolby Atmos, więc tutaj, ale to jest rok 2016, przypominam. Więc w 2016 roku dźwięk Dolby Atmos jeszcze nie był tak powszechny jak teraz. Mam jeszcze kilka innych produkcji właśnie BBC, które już są w dźwięku Dolby Atmos. Przy innej okazji to zrecenzuję. Właściwie bardziej popowiadam o tym, jak to wygląda, jakie są moje wrażenia. Więc uważam, że jest to sztos pod kątem wideo, pod kątem audio. Też jest bardzo dobrze, te pojedyncze odgłosy W przestrzeni, w kanałach dźwiękowych 5.1 też są fajnie odwzorowane, ale to nie jest Dolby Atmos. Najważniejsze jest wideo 9,5 na 10 moim zdaniem. Jakość audio z racji tego, że nie ma Dolby Atmos, w skali od 0 do 10 bym ocenił na 7. Czyli wideo 9,5 na 10, a audio 7 na 10. Jeżeli ktoś z Was widział te odcinki Planety Ziemi 2, gorąco zachęcam do komentarza. Podzielcie się wrażeniami. Ja uważam, że to jest obowiązkowa pozycja dla fanów obrazu i dźwięku. No i dla fanów oczywiście filmów przyrodniczych. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo. 10 minut minęło. Zmieściłem się. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. No i do zobaczenia w kolejnym kanale. W kolejnej oczywiście recenzji na kanale Bez Montażu. Tu powinienem to wyciąć, no ale sama nazwa kanału sugeruje, że tego nie zrobię. Więc pa, pa, trzymajcie się, cześć.